Taka sytuacja no, nie jest szczęśliwa i prowadzi do, do wielu, wielu komplikacji. Często w firmach, jeżeli zdarza się taka sytuacja, pracownicy, takich, osoby zaangażowane w taki projekt, czy to sami twórcy rozwiązania, czy to, czy to management, może nawet sobie nie zdawać z tego sprawy, że jest to pewnego rodzaju patologia. Może jest to za duże słowo, natomiast jeżeli zdamy sobie z tego sprawę, że przełączanie się pomiędzy dwoma, pomiędzy, pomiędzy kontekstami, czyli na przykład pomiędzy projektami, zabiera nam, żeby wejść w dany temat, zajmuje nam około pół godziny, czy jednym więcej, drugim mniej. Natomiast załóżmy, że pół godziny zajmuje nam przełączenie się i wejście w, w, w inny temat, to jeżeli takich zmian w ciągu dnia będzie kilka, będziemy mieli dwa, trzy projekty, może więcej, będziemy pomiędzy nimi przeskakiwać, to może się okazać, że z ośmiogodzinnego dnia pracy zostaną nam urwane dwie godziny, co powoduje, że tracimy tak naprawdę dwadzieścia pięć procent wydajności zespołu. Dlatego takie podejście, takie rozwiązanie nie jest, nie jest szczęśliwe. Natomiast, tak jak powiedziałem, często jest też tak, że firmy sobie z tego mogą nie zdawać sprawy. Może zawsze tak pracowały, może niektóre osoby traktują multitasking jako cnotę, nie zdając sobie właśnie sprawy z tego, że, że stanowi to osłabienie ich, ich, ich mocy. I często się też to pojawia w sytuacjach, w których mamy projekty w dużych organizacjach, które jeszcze nie przeszły transformacji agile'owej. W takim wypadku, w takim wypadku może, może się okazać, że tak to po prostu musi wyglądać. Są też pewne organizacje, typy, typy software house'ów, czy po prostu typy projektów, w których nie da się po prostu inaczej zrobić, bo jest to na przykład utrzymanie. Jeżeli pracujemy nad utrzymaniem rozwiązania, to częściej pracujemy w trybie standby, czyli po prostu czekamy na to, że klient się do nas odezwie i powie nam, że coś nie gra i że, że my musimy to naprawić. I to siłą rzeczy prowadzi do tego, że, że musimy robić ten context switching. Natomiast co można z tym zrobić? Rozwiązań jest pewnie kilka, mnie do głowy przychodzą dwa. Jedno rozwiązanie to jest takie, że jeżeli już mamy ograniczone, ograniczoną dostępność czasową zespołu, bo ten zespół musi być dzielony pomiędzy kilka projektów, to w miarę możliwości można by było organizować spotkania całodzienne albo na pół dnia z całym tym zespołem, który, który się tym ma zajmować, ale nie robić tego codziennie po kilkadziesiąt minut, bo wtedy możemy może projekt ten zginąć w gąszczu innych priorytetów i nawet nie będzie wiadomo, kiedy się sam udławił i utonął. Natomiast możemy też, możemy zrobić to w ten sposób, że będziemy się spotykali raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, zamykali się w jednym pomieszczeniu i prowadzili, prowadzili pracę wspólne. Nie, oczywiście ma to też swoje zagrożenia, natomiast w pewnym stopniu rozmasowuje to ten ból, o który tutaj, który tutaj został opisany. Drugie podejście, które można zastosować i można je też połączyć z tym pierwszym podejściem, to jest zmiana metodyki. Jeżeli wybierzemy metodykę Scrum, to takie rozwiązanie może, może nie być, nie być najlepsze. Natomiast jeżeli sięgnęlibyśmy powiedzmy po Kanban, on jest bardziej dopasowany do tego, żeby pracować w takim rytmie. I to jest rozwiązanie, które mógłbym zasugerować. Wspomniałem tutaj o tym, że dla niektórych typów projektów jest to naturalne, dla niektórych typów usług jest to naturalne, bo być może wyglądałoby to podobnie, gdybyśmy mówili o usługach branych na godziny typu, typu design teamy albo, albo DevOpsi, którzy po prostu mają taki typ pracy, w których liczy się ich obecność intensywna w danym momencie, a później, później mogą zająć się innymi tematami. Także podsumowując, jedno rozwiązanie to jest kompresja tego i skupienie się w danym czasie, bo wtedy unikamy tracenia tego czasu, a druga rzecz to jest dopasowanie metodyki takiej, w której będziemy mogli brać wtedy zadania, w których możemy po nie sięgać. To jest co, co bym zasugerował.